Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, ekstremalnie pyszne śniadanie, czyli Porn Food, część trzecia. Jedziemy. Siemka, siemka. Wiem, że czekaliście na część trzecią. Ja też czekałem. Co prawda nasze, moje i Matiego narządy nie czekały na to. Chyba. Jedynie chyba tylko żołądek. Jeszcze nagrywamy po świętach. Wczoraj był lany poniedziałek. Nikt mnie nie oblał, niestety. Niestety jestem nietykalny. O, szampan? Dobra, bo zjeżdżam. <laughs> Dzisiaj polecimy na grubo, ale śniadaniowo. I myślę, że to będzie takie, powiedziałbym, love and hate. Jak zobaczycie sobie, jak to wygląda na końcu, a właściwie już widzieliście na wstępie, ale jak zobaczycie, co jest w środku i jeszcze co jest na zewnątrz i jak to wszystko się łączy, to będzie takie, czy to na pewno będzie dobre, ale myślę, że na pewno będzie dobre. No dobra, no to łykamy trzy ranigasty i zaczynamy zabawę. Dobra, zaczynamy. Jak widzicie, stoi sobie flat topik. Można to zrobić na patelni jak najbardziej, na dwóch patelniach, na trzech patelniach, na spokojnie sobie to ogarniecie. Ze względu na ergonomię zrobimy wszystko naraz na jednym, żeby było łatwiej pokazać. Patelnia stalowa, myślę, że w zupełności wystarczy. Jak macie żeliwną, też wystarczy. Na non-sticku też wyjdzie, więc tutaj macie pełną dowolność. I tak, z lewej strony zaczynam sobie podgrzewać bacon, bo tu będzie smażony bacon, egg and cheese, czyli będą te jajka z bekonem i z serem, które będą zawinięte w środek. A z prawej strony sobie zrobimy taki myk, że najpierw sobie podgrzejemy jeszcze trochę oleju. Lekko sobie przesmarujemy tutaj olejem tą część, żeby była nawilżona, chociaż już to robiłem, ale zrobię to jeszcze raz. Tutaj trochę więcej oleju, bo widzę, że ten bekon jest taki suchutki. To jest bekon pure, taki czystszy, z czystym składem, dość chudy, nie płynie tak mocno, zobaczymy. I teraz lecimy z pancake'ami mix. Mój pancake'ów znacie, to jest z odcinku o pancake'ach, z książki i tak dalej, więc nie będę tłumaczył. I robimy dwa po prostu naleśniki. Nie za duże, bo nie chcę robić wersji dużej. Chcemy, żeby to burrito się zmieściło w deep fryu naszym, więc nie będę szalał z wielkością. Niech one się tu smażą, a my w tym czasie tutaj elegancko zobaczymy, jak tam bekonik. Na zapleczu olej nam się grzeje już do deep fry'a. Bekonik wygląda coraz lepiej, więc niedługo wleci jajo. Dobra, jeszcze chwilę, potrzebuję nasz bekonik tutaj. Swoją drogą, szybka sonda uliczna. Jak często robisz śniadanie, którego przygotowanie trwa dłużej niż pół godziny? Napisz w komentarzu, bo jestem ciekaw. A przy okazji na dole, jak już tam będziesz, kliknij ten mały przycisk subskrybuj i dzwoneczek, będę mega wdzięczny. Jezu, widzisz to? Ten bekon? On jest jak te małe dzieci, jak chcesz na huśtawkę. Ono już chce być w tym burrito. Tato, weź mnie wsadź, wpierdol mnie do tego burrito. Dobra, pora odwrócić tego wariata jednego i drugiego. Przy pomocy tej wypasionej szpatułki, tylko na difox.pl. Odwrócę teraz naleśniki.
A myślisz, że innymi się da?
Nie, tylko to. Dobra, to nie jest non-stick, więc tutaj trzeba powalczyć. Nie ma nic za darmo. Zobaczcie. Gdyby nie ta łopatka, to by takie nie wyszły. To kurwa nie ma opcji. Wlatuje jajo, a ja tutaj, proszę ja was, oprócz tego, że będę to mieszał teraz, wkładam American cheese, żeby się trochę wytopił, co byśmy mieli takie bardziej jajo serowe.
Bo ogólnie w jajku jest za mało tłuszczu, dlatego dodaliśmy ten bekon i ser.
Tak, niech to się tutaj miesza, niech to sobie pracuje. Pięknie.
Tu po prawej mamy bekon, ser i jajka. To są pancake'i.
No ale to jest idealne połączenie przecież, nie?
Dokładnie.
Ci, co wiedzą, to wiedzą, nie? Dobra, to się grzeje. Tutaj, jak widzicie, wrzuciłem trochę miodu i dosypuję płatki chili. Będziemy robić hot honey tak zwane. Hot nie od tego, że jest ciepły, tylko że jest pikantny. Więc podgrzewam chwilę i ten hot honey będzie za chwilę szedł jako sos tutaj na górę. Więc niech on tu się grzeje. Dobra, to przesuwamy na prawo, jaja idą na prawo, to się niech chwilę jeszcze grzeje. Jeśli chodzi o sosy, śmietana kwaśna z chipotle albo z papryką wędzoną, w tym przypadku papryka wędzona, bo nie miałem zblendowanego przy sobie chipotle, stało w słoiku całe. Mamy jeszcze ze składników cheddar wymieszany z mozzarellą oraz mamy syrop klonowy, więc będą trzy sosy, jak słyszycie. Będzie hot honey, które już jest ciepłe, już patrzcie, jak pięknie płynie, już jest hot. Do tego będzie to i teraz dobra, zaczynamy zabawę w składanie tego. Mamy tu tortillę, trzydziechę, chyba że zrobimy po prostu dwie trzydziechy obok siebie tak gęsto zwinięte. Razem będzie 60, wiecie, o co chodzi. Dobra, to podgrzejmy dwa i zobaczymy, co się wydarzy. Najwyżej się nie zmieści do deep fry'a, nie? Ale zrobię tak, żeby się zmieścił. Dobra, tu już się pięknie przygrzało. Jeszcze do tego by fryty weszły do środka pięknie. Ale już nie mieliśmy jak tego zrobić. Dobra, i teraz tak, to się jeszcze tu grzeje, więc ja bym zrobił teraz tak, blisko siebie te placuchy. Dobra, na to idzie ser, sporo sera. Na to idą te jajka, są te jajeczka, pięknie. Na to nasze pancake'i, już się robi ciekawie. Na to idzie teraz chipotle, a właściwie papryka wędzona. Do tego idzie trochę syropu klonowego, żeby nie było za sucho. I teraz, jak się domyślacie, trzeba to zawinąć i będziemy to smażyć w głębokim tłuszczu, ale to jeszcze nie koniec zabawy, także będzie ciekawie. Uuu, gorące. Jednak musiałem zjechać z ciepłego, tak grzało, że nie dałem rady po prostu tego ogarnąć. Dobra. No i co? Mamy oto takie burrito. Trochę się przygrzało, jak widzicie, trochę tortille są za suche, dlatego to był błąd, że trzymałem tak długo na palniku. Lekcja na dzisiaj. Jednak nie robić tego na ciepło, tylko podgrzać placki i robić to normalnie na płaskim tym, nie? No ale chciałem zobaczyć, jak wyjdzie. Zaspokoiłem ciekawość, nie jest to dobry pomysł. Teraz idziemy do tamtej kuchni i zrobimy deep fry'a. No dobra, zaczynamy zabawę, kochani. To się, żeby się nie rozlało, to trzeba to pilnować. Ogólnie smażenie deep fry, jeśli chodzi o burrito, jest dość hardkorową rzeczą, bo ono się lubi, chce się otworzyć za wszelką cenę, więc musicie z nim walczyć. Dobra, udało mi się. I teraz patrzcie, to wszystko przenosimy do miski z cynamonem z cukrem. Dobrze widzicie. To jest po prostu czary mary. I teraz wam zdradzę nazwę pełną tego dania, bo to pochodzi z Connecticut, ze Stamford, chyba z tego co pamiętam. Miejscowa się nazywa Elm Street Diner i podają to jako churro burrito, z tego co pamiętam, śniadaniowe. Bo jest nawiązanie do churro, jak widzicie. Zobaczcie, jak tam druga strona. No wygląda to zacnie. No i finalizacja w postaci hot honey na górę, na grubości. Trochę spływa po cukrze. Proszę bardzo, churro burrito śniadaniowe, ekstremalne.
No dobra, to krójmy i zobaczymy, jak to wyszło w środku. Uuu. No wygląda ciekawie. Ser zaczyna wypływać, widzicie to? No, dobra, próbujmy tego hardcora. Wow. Kurwa. To jest genialne. Masakra. Jeszcze sobie umoczę w tym hot honey. No matko. Szczerze, wiele razy jadłem burrito śniadaniowe, wiele razy w Stanach, bardzo wiele razy, w różnych dinerach, w różnych miejscach i czegoś takiego jeszcze nie jadłem. To jest po prostu taki sztos, że jestem w szoku, jak to dobrze działa. W wyobraźni, kiedy to robiliśmy, myślałem sobie, będzie pewnie suche, będzie jakieś takie dziwne, wiecie, o co chodzi, że ten pancake w środku za bardzo nie ma sosów. Kurwa, to jest naprawdę dobre. Chcieliśmy w ogóle tego pancake'a moczyć w czymś, bo tak sobie przewidywałem, że może będzie za suchy, ale nic tu nie trzeba robić. No może faktycznie w niektórych miejscach jest sucho, ale od tego wtedy jest hot honey i to się wszystko wyrównuje. Nie no, to jest po prostu mistrzostwo świata. Niesamowite. Naprawdę, z ręką na sercu wam mówię, <clears throat> z ręką na sercu wam mówię, że naprawdę to jest pyszne, mimo tego, że wszyscy wiemy, jak bardzo kaloryczne jest to, co przed chwilą tutaj robiliśmy. No ale to jak zwykle, zazwyczaj tak jest, że jak coś jest bardzo kaloryczne, to bardzo często tak się jakoś składa dziwnie, że jest smaczne. I tutaj pięknie, po prostu ta posypka z cynamonem, z cukrem na górze, to jest taka duża kropka na D, żeby to wszystko podsumować. Także dzisiejszy Porn Food uważam za mega udany, za mega pozytywny i za bardzo zachęcający, żebyście spróbowali. Jeżeli chcielibyście sobie jakoś to uprościć, pominąć niektóre kroki, spokojnie możecie to zrobić. Jak widzieliście, nie jest dużo roboty, ale jednak trochę jest. Więc jeżeli chcecie to troszeczkę uprościć, to próbujcie. Może tego deep fry'a uniknąć, to wtedy w płytszym oleju posypać. W każdym razie spróbujcie tego połączenia smaków, bo jest po prostu niesamowite. A wy co myślicie? Napiszcie w komentarzu, stawcie subapkę w górę. No i co? Widzimy się niedługo na adifox.pl. Macie jak zawsze fajne akcesoria ode mnie, książkę i tak dalej. Do zobaczyska. Siemanko.